<laughs> Prawie by mnie zabił, ty. Może pogoda specjalnie nie dopisuje, bo jest trochę wietrznie, ale to w sumie dla latawców dobrze, ty nie? Ty, no to dopisuje. <laughs> Tylko że słońca nie ma, ale to w sumie też dobrze, bo tak nie grzeje. To w sumie nie, zwracam honor, bo pogoda dopisuje. <laughs> No, także idziemy, ludzie się patrzą na nas trochę jak na atrakcję. <laughs> Bo chyba psy. I że ja idę w klapkach. <laughs> No, także cała plaża od tamtąd, jak widać na górze. Nie wiem, czy te latawce to widać, nie? I cała plaża, ludzi dużo. I tam aż za drzewami daleko, daleko, daleko postaramy się tam dojść, nie? Czy nie, no idziemy. Często też widać tą nitkę, a nie widać gdzie latawiec. Jest tak daleko. Ale fajna sprawa. Żbik się sępi tutaj, <laughs> żeby coś mu rzucili. Patrz, patrz, patrz. Żbik. <laughs> Jakbym go nie karmił, ty. No fakt, że mi się karma skończyła i je już od lekcji od dzisiaj, bo sklepy są pozamykane, także jutro jedziemy do zoologicznego po karmę. Patrzcie, jak sobie delikatnie pruszy, a zobaczcie tutaj tęczę. Jaka jest przepiękna, tak ją widać, że naprawdę. Ja nawet widzę dwie. Jest przeogromna i przecudowne ma kolory. Naprawdę. Idziemy tam bliżej zobaczyć, gdzie ona się zaczyna. Cała Kalamata jest w chmurach, aż prawie nie widać tych chmur. A zaczyna się dosłownie w morzu. Naprawdę, naprawdę jest nice. Tutaj ludzie sobie przyjechali, oglądają po prostu tęczę. To jest naprawdę niesamowite. Łowcy tęczy. Patrzcie, gdzie ona się zaczyna.
Widzicie tam? Ona normalnie jest w morzu się zaczyna. W zatoce. Jest chyba najbardziej widoczna tęcza w moim życiu.
Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj mamy bardzo ważny dzień. Przynajmniej dla mnie i dla Artura. Artur obchodzi dzisiaj urodziny i pomyślałam, że nagram dla niego ten krótki filmik. I tak, przygotowałam dla niego mały prezent. Mam nadzieję, że się jemu spodoba. I od razu przy okazji chcę bardzo podziękować Kasi i Robertowi za pomoc w ogarnięciu tego prezentu. A teraz będę szła po ciasto pomarańczowe, które bardzo polubiliśmy oboje. Mam nadzieję, że je dostanę. No i zobaczymy, czy dalszy prezent uda się i czy go zaskoczę tym, co przygotowałam. A jest to fajna koszulka z fajnym napisem, którą zobaczycie później. Mi się udało, mamy. Patrzcie, jakie piękne. O, nie widać. Sorry za te machanie kamerą, ale częściej Artur kameruje niż ja. W każdym bądź razie ciasto pomarańczowe jest tutaj w miarę słynne. Jakbyście byli w Grecji, to spróbujcie, bo jest przepyszne, więc uciekam do kampera. Mam też świeczki. No i mam nadzieję, że Artur się ucieszy. Do zobaczenia! Wygoniłam na chwilę Artura ze Żbikiem. No i zaraz będą. Podpalamy i czekamy. Pa! 100 lat, 100 lat, niech żyje kotiś mi. I to chyba na tyle z mojego śpiewania.
<laughs> Żbiku, pa, jak żbiku się patrzy.
Wszystkiego najlepszego, kotiś.
Już 26 ma? Niestety. Jakie ładne.
A teraz, teraz, teraz. Tak.
Ciasteczko pomarańczowe, greckie, żbiku jak?
Pomarańczowe.
A, zdmuchnąć.
A zdmuchnij i życzonko jakieś.
Życzenie mam pomyśleć, tak?
Mhm.
O kurczę.
No ale żeby tylko świeczki zaraz nie padły na ten, bo one chyba nie są jadalne.
Czekaj, muszę pomyśleć.
Dobrze, masz czas.
Żeby kamper się nie psuł chyba.
<laughs> A to się myśli tak w ciszy, wiesz?
Więcej, żeby kamper się chyba nie psuł. <laughs>
Ale jak się chcesz z tym podzielić, to proszę śmiało. <laughs>
No nie, muszę pomyśleć, nie? Żeby wszystko nam w podróży było dobrze, żeby wszystko grało i latało i żeby się nie marudziła.
Ha, dzięki. <laughs> Psy, co uważacie? Chyba spoko, nie?
I żeby wszyscy byli zdrowi, bo to najważniejsze. Zdrowie jest najważniejsze, a reszta się zrobi. Także dmucham.
Dmuchaj.
A potem?
A potem? A potem to już nieważne. To potem już nie dla widzów.
Potem ciebie.
<laughs> Brawo! Brawo!
Brawo!
Sorry za trzęsienie kamerą, ale klaszczę.
Żyjemy!
Dobra, jeszcze prezencik.
A jeszcze prezencik.
Tak, to daj ciasto przejmę.
Czekaj, odłożę.
Prezencik. Prezencik, jakieś ubranie.
Tak.
Uuu! Uuu, koszulka z naszym napisem.
Tak. Była na szybko załatwiana, więc jest wielkimi wszystko literami, bo pan trochę nie do końca to ogarnął, ale to było bardzo na szybko.
Ładnie. O.
Więc Kasia, Robert, dzięki za pomoc jeszcze raz.
Koszulka z naszym napisem.
Artur jeszcze nie wie, zaraz mu opowiem.
Patrzcie, nasz napis normalnie, nasz kanał.
<laughs> Tak.
Ej, nie wiedziałem. I z tyłu też.
Tak.
Czekajcie, założę. Kamera stop, bo będzie się...
Koszulka, jak widać, pięknie leży na mym modelu. To jest przód, to jest tył. Tak jak już wspominałam, była na szybcika załatwiana, więc jest drukowanymi literami wszystko, ale i tak uważam, że jest spoko.
Ale ładnie. Ładnie, fajno. Bardzo dobry prezent.
Bo tu powinno być buziaczek, bo to powinno być z wielkiej reszta z małej, to z wielkiej reszta z małej, ale i tak jest spoko.
Ale ładnie. Nie po słodku!
<laughs> Nie lubi. <laughs> Więc udało się, tak jak wam powiedziałam wcześniej, byłam ciekawa, czy się uda i się udało.
No ładno. Ładna.
Tak, piękna. Zatem idziemy konsumować ciasto.
Tak, smacznego.
Pa! To wróciliśmy. Konsumpcję ciasta czas zacząć.
Żbiku, chodź.
Artur chyba zamówił dzisiaj sobie pogodę, bo wczoraj padało. Dlatego jestem w kaloszkach, bo zamokły mi trampki, a nie chce mi się wygrzebywać drugich butów. Więc trochę się grzeje, ale spoko.
Zimowych, więc...
Nie, jeszcze mam letnie. Więc sobie zjemy.
Tak.
Smacznego sobie życzymy.
To jest ciasto pomarańczowe, jest bardzo słodkie, nasączone jest miodem, tak?
Chyba. Albo czymś słodkim w każdym razie.
Albo czymś takim bardzo słodkim. I aż cieknie z niego.
Czego tutaj nie widać, bo jest tak zapakowane. Ja nie wiem, czy jednak ten nóż by się nie przydał.
Damy radę. Ale w sumie to moje urodziny to Larysa nie je.
<laughs> Tak.
Co ty?
Trochę smakuje piernikiem. To jest mniej nasączone niż te, które jedliśmy.
Mniej, no.
Ale na górze jest chyba... Albo to jest jakiś syrop pomarańczowy, albo miód.
O, idzie Żbik, bo zobaczy. Żbik stanął przy kamerze.
Ale tak jak wam mówiłam wcześniej, w Grecji jest chyba bardzo popularna.
Tak.
No w sumie mają pomarańcze z Afryką, więc to tak jak u nas szarlotka.
Jest już Żbik, nasz wstęp tutaj.
Albo jabłecznik. To woli, jaką nazwę.
Trzymaj. A jeszcze.
Chętnie.
<laughs> Jeszcze stawiają tutaj takie, jak to się nazywa? Plac taki,
Wiesz, coś w stylu wesołego miasteczka, jakieś samochody.
o, coś w stylu wesołego miasteczka.
Rampa.
Konsumujemy i smacznego życzymy. Bardzo fajna niespodzianka. A tutaj Żbiko sępi i czeka na ciasto, aż coś mu skapnie. Tak, Żbik? Także trzymajcie się i oglądajcie kolejne odcinki.